I believe I can fly.
Siemano, wczesny poranek, godzina dziewiąta trzydzieści, tak, dla mnie to jest wczesny poranek. Ale obudził mnie dzisiaj telefon, nie uwierzycie, z Urzędu Skarbowego. Z Urzędu Skarbowego, jak zobaczyłem ten numer, mam zapisany numer do pani z Urzędu Skarbowego, bo jesteśmy ostatnio w bardzo częstym kontakcie. No to postawiło mi to do pionu od razu, bez kawy, uwierzcie mi. I wykorzystam to dzisiaj jako przedtreningówka. I właśnie jestem pod siłownią, którą zrobię sobie trening, o którym też wam powiem parę słów, jak to wygląda teraz u mnie w tym momencie. No i dostałem ten telefon, słuchajcie, przestraszyłem się, no bo w tych czasach dostać telefon z Urzędu Skarbowego to może znaczyć różne rzeczy. Czasy mamy jakie mamy, nie zagłębiając się w to. Okazało się, że mam dwa koła zwrotu. Dwa koła zwrotu z podatku za rok dwa tysiące dwudziesty. Ostatnio odbierałem zwrot za dwa tysiące dziewiętnasty, teraz mam za dwa tysiące dwudziesty. I ja nie wiem, to po prostu... No to się kurwa nie dzieje, <laughs> naprawdę. Więc takie bonusy w pozytywnym tego słowa znaczeniu, zwrot podatku, bardzo mnie to cieszy, fajnie, przyda się ekstra grosik. Aż sobie zrobię trening. E, dzisiaj taki trening, moi drodzy, tak sobie przez ostatnie miesiące, jak mnie nie było na YouTubach, to ja byłem w życiu. I tam pytacie mnie, gdzie byłeś, jak cię nie było. Na Instagramie też podpytujecie mnie, dawaj te vlogi, bo będziemy tam poglądali co u ciebie. Jedni piszą tak, a drudzy czekali z niecierpliwością, żebym wrócił, żeby mogli przypierdolić jakimś kąśliwym komentarzem, który w żaden sposób mnie nie rusza, bo moi drodzy, ja już wam wytłumaczę ten mechanizm. Jeśli piszesz mi komentarz, w którym ciśniesz mi, śmiejesz się, czy coś ten deseń, i ja po prostu czuję wielkie współczucie dla twojej osoby, bo ja osoby, których nie lubię, to zwyczajnie klikam unfollow, um, ich nie obserwuję. Nie przyszłoby mi do głowy specjalnie czekać, aż wrzucą odcinek jako jeden z pierwszych widzów komentować, wyśmiewając moje włosy świeżo przeszczepione albo moją skończoną karierę w, podczas, podczas, podczas chodzenia po lesie, zbieranie grzybów, bo już nic ciekawszego w życiu nie mam do roboty. Otóż mam wiele ciekawych rzeczy w życiu do roboty, ale nie będę was tutaj za, jakby to wtajemniczał w pewne rzeczy, bo, no, bo to są rzeczy moje prywatne. Całkiem dobrze mi się żyje. Są dwie rzeczy, obok których kulturysta, bądź ekskulturysta, bądź osoba ćwicząca nie przejdzie obojętnie. Jest to waga i lustro. Zobaczmy, mamy rano. Jestem tylko po lekkim śniadaniu. Wprawdzie mam na sobie buty i spodenki, i koszulkę, i słuchawki. Waga sto siedemnaście, minus dwa kilogramy, no trzeba te wszystkie gadżety podliczać. Że pamiętacie, jak się ważycie, to to musi się pozbyć troszeczkę tych kilogramów i odliczyć sobie te dwa, dwa i pół kilograma, jeśli jesteście rano.
No to jest takie sto piętnaście. sto piętnaście rano na czczo. Słuchajcie, zaczynam sobie od podciągania, bo to wydaje mi się, że to jest takie najbardziej uniwersalne ćwiczenie, jeśli chodzi o rozwój pleców. Ja specjalnie nad rozwojem się nie skupiam, bardziej chodzi mi o podtrzymanie jakiejś tam kondycji i możliwości podciągania się. Tak przy mojej wadze tych stu piętnastu, te dziesięć, myślę, że jakbym się uparł, to piętnaście powtórzeń bym wykonał, ale to nie dochodzi. Dzisiaj założyłem sobie tylko dwa ćwiczenia, z racji tego, że ostatnimi czasy miałem problem z prostownikiem, bo bardzo dużo podróżowałem w pozycji siedzącej, bardzo dużo pracowałem przed komputerem w pozycji siedzącej i ten prostownik, te biodra są totalnie zestabilizowane. Zanim ruszę sobie z takim treningiem splitowym, no to będę musiał się doprowadzić do porządku przy pomocy fizjoterapeuty, aczkolwiek ostatnio byłem na masażu tajskim i to mi naprawdę otworzyło oczy. To doznałem takich rzeczy, których się nie doznają fizjoterapeuty, uwierzcie mi. Także bardzo mi się spodobało i na pewno będę tam zaglądał częściej. I czysto, funkcjonalnie, tak prosportowo, mega zajebista opcja. Powiem wam, że panie robią takie rzeczy, że naprawdę ciało potrafi się rozluźnić. Także co? Podciąganie, jako drugi ćwiczenie zrobię sobie jakieś wiosłowanie w opadzie z niedużym ciężarem, bardzo symbolicznym, tak żeby ten prostownik delikatnie coś tam popracował, ale też żeby go nie przesilać. I to będzie na tyle, jeśli chodzi o plecy. Później zrobię sobie barki. W ogóle kurwa zapomniałem dzisiaj węglowodanów e, na trening. No i tu pojawia się mały problem, bo posłużyłem się pewnym narzędziem przedtreningowo, które węglowodanów wymaga. Pewnie będziecie wiedzieć, pewnie będziecie pisać w komentarzach, ale tak, chodzi o to właśnie, że tych węglowodanów nie mam ze sobą, a powinienem mieć i zobaczymy, jak to się skończy. Więc jak będę bardzo spocony w połowie treningu, <laughs> no to będziecie się domyślać dlaczego. Także lecimy kolejną seryjkę, ostatnią już tutaj i wiosłowanie w opadzie.
Plecy mam na dobrą sprawę już załatwione, także teraz przejdę sobie delikatnie zrobię barki, trochę łapę, chociaż tej łapy to już chyba, chyba nie trzeba, nie? pięćdziesiąt trzy i pół, prawie do pięćdziesięciu czterech jest. E, więcej już nie potrzebuję, nie mam takiej potrzeby, absolutnie jestem zadowolony z tego, jak te ręce wyglądają. I chyba całkiem przyzwoicie, nie są jakieś kluskowate. <clears throat> No bo wiadomo, za sprawą czego to wszystko się wydarzyło, tak, prawda? No to już wiecie. Także wszyscy ci hejterzy się cieszą, że to nie są prawdziwe łapy, to są prawdziwe łapy. Tylko delikatnie podpolerowane. Także zrobimy sobie teraz delikatnie bareczki, trochę tą łapę, może trochę brzucha. Będę wam zdawał relację. I powiem, że w ten sposób czuję się naprawdę bardzo dobrze. Trenuję sobie, staram się trenować inteligentnie. Jeśli czuję, że gdzieś mi, gdzieś mnie pobolewa, to nie brnę w zaparte. No nie jest to podejście profesjonalnego, profesjonalnego zawodnika, ale jest to podejście osoby, która trenuje sobie rekreacyjnie, która trenuje sobie dla zdrowia, dla samopoczucia, dla jakiegoś tam ogólnego wyglądu sylwetki, ale nie jest zawodnikiem, no bo wiadomo, zawodnika nie ma zlituj się, trzeba brnąć, trzeba pchać ten wózek, a tutaj nie mam takiej potrzeby.
No powiem wam, że pompa wchodzi, się napompowałem. Nie mam miejsca w ogóle. No powiem wam, że mikroobjętość treningowa, ale pompa jest kurwa dzisiaj wyjątkowo dobra, naprawdę. Ten, ta wiadomość z Urzędu Skarbowego chyba jakoś pozytywnie, pozytywnie wpływa na moje czerwone krwinki i zobaczcie, co się dzieje. O, jest grubo, to mnie cieszy. No dobra, robotę mam zrobioną. O, łapa dopompowana, nie chcę jej mierzyć, bo aż strach się bać, powiem wam. Ale dobrze, dobrze to wygląda, cieszę taka pompka. Tylko dwa ćwiczonka, a powiem wam, że no jakieś mam dzisiaj doznania zajebiste. No dziękuję pani ze Skarbowego, że mi zadzwoniła. You made my day, darling. Ej, no powiem wam, że co to był za sztos, co to był za sztos, to był tak dobry trening. Słuchajcie, nie zawsze trzeba robić personalne, personalne rekordy, i żeby mieć satysfakcję na sali treningowej. Ja dzisiaj specjalnego nic nie zrobiłem, ale wszystko było tak zajebiste, tak fajnie się czułem, powiem wam, że naprawdę kozak, bez przymusu, robię co chcę. Te mięśnie naprawdę fajnie reagowały, parę powtórzeń, już jakaś tam pompa się wdzierała, a od grudnia ruszę sobie, zrobię sobie jakąś tam może masę, żeby tą wagę podciągnąć do stu dwudziestu kilogramów w okolicach, myślę, że to mnie będzie satysfakcjonowało i tak się będę bawił tym doświadczeniem, słuchajcie, to Nie jestem ekstrema-, ekstremalnym zawodnikiem, jak myślę, że dziewięćdziesiąt procent z was też nie są osobami, które chcą jakoś tutaj ekstremalnie w to brnąć, tylko dobrze się bawić, trenując i tak dalej. I powiem wam, szukajcie dróg, zmieniajcie. Jak macie ochotę na powerlifting na chwilę, to zmieńcie sobie na powerlifting. Macie ochotę na crossfit, to zmieńcie sobie na crossfit. Jak macie ochotę popierdzielić się z tak z treningiem jak ja dzisiaj, no to Boże, róbcie to. Ale bylebyście coś robili cały czas. Jak widzicie, takie podejście gwarantuję wam pełną satysfakcję na dłuższy okres czasu. No i jest wielu zawodników, których pewnie też obserwujecie, którzy po prostu byli ekstremalni, byli zajarani, byli zapaleni, byli mistrzami. I kurwa przychodzi taki moment, że oni po prostu siadają na laurach, piją browara, prze-, przegryzają sernikiem, jedzą jakąś kiełbachę i się kurwa nie chce, a później bardzo mocno muszą się motywować, żeby do tego wrócić. Gdzie tak naprawdę ja nie miałem takiego momentu, no powiem wam, że nie przypominam sobie takiego momentu, żebym miał tak, żebym totalnie miał odpuścić. E, cały czas chce mi się tego treningu, przychodzę, robię. Nawet jak mam taki dzień, że mi się nie chce, to, to zrobię coś takiego, że mi się zachce. I często te treningi w dniach, kiedy naprawdę nie mam totalnie weny i tak dalej, nie chce mi się, kurwa, jestem zmęczony, często bywają jednymi z lepszych. Nie wiem, to jest taki paradoks tego wszystkiego. Um, no ale trzeba próbować, cały czas coś robić, ruszać się i tak dalej. Ja sobie wypiję teraz mój... E, dziękuję pani kamerzystko. Wypiję sobie mój koncentrat izolat, y, osiemdziesiąt gramów golda. Wleci jak złoto. Wrócę do domu jakaś, jakiś klejk ryżowy. Powiem wam, że to jest odkrycie, nie? Te klejki ryżowe to jest naprawdę mega fajna rzecz. Zjadam jakieś sto gramów, więcej nie jestem w stanie za bardzo, bo mnie to trochę muli. Mieszam to z zimną wodą. Eee, i jest okej, naprawdę szybka opcja, fajna na podróż i tak dalej. Ale nie będziemy o klejku teraz gadać. Eee, na dzisiaj to tyle. Na dzisiaj to tyle. Jak wrócę, to wrócę po prostu jak będę miał ochotę. Nie ma przymusu, absolutnie nie mam noża na gardle. Robię to wszystko z pełnej frajdy. Eee, no i co? Czekam na komentarze te pozytywne, jak i te negatywne. Oczywiście one też się muszą zdarzyć i będę podkreślał. Naprawdę zastanawiam się nad tymi osobami, które przychodzą specjalnie na czyjś profil. E, ironicznymi buźkami podkreślając po prostu e, śmieszność mojej postawy, śmieszność mojej osoby, że kurwa kim ja jestem, że się nie liczę, że już w ogóle nie istniejesz w internecie. Słuchajcie, ja nie muszę istnieć w internecie. Ja sobie tu zaglądam, bo jest takie grono z was, którzy chcą mnie oglądać, moi przyjaciele i tak dalej. Nie liczę na jakieś duże liczby oglądnięć i nie wiem, moje życie na tym nie polega. Ja nie jestem, nie żyję jakiejś iluzji. Ja sobie żyję po prostu prawdziwym życiem, szczęśliwym życiem. Dlatego też przez pół roku mi nie było, bo miałem ciekawsze rzeczy do roboty niż nagrywanie vlogów i trzymanie tej kamerki, która jest dosyć ciężka i bark mi zaczyna puchnąć, czuję tylny akton, ale to jest dziwne. Masakra, tylny akton przy trzymaniu kamery, ale dobra, niech to będzie nowe ćwiczenie. I wchodzą na twój profil i kurwa komentują i te buźki śmieszne, po prostu totalną szyderą, ale ja ten mechanizm doskonale znam i doskonale rozumiem. Słuchajcie, ja sobie może nie jestem jakimś psychologiem, ale studiowałem sporo prywatnie, sam, sam dla siebie, jakichś takich zagadnień Zachowań ludzkich i tak dalej. I absolutnie się tym nie przejmuję, naprawdę, kurwa, nie przejmuję się tym zupełnie. Robicie mi tylko ruch na, na kanale, więc to mnie bardzo cieszy i zamiast tysiąca oglądnięć będę miał tysiąc pięćset oglądnięć, bo jakiś tam komentarz dla tego zasięgu mi zostawiacie, więc mnie bardzo to cieszy. Naprawdę, możecie komentować mój nos, możecie komentować moją karierę kulturystyczną, możecie komentować, nie wiem, e, kurwa, śmiać się z tego, że już nie mam nic ciekawszego do pokazywania, jak chodzę, chodzenie na grzyby. Słuchajcie, ja w swoim życiu, kurwa, robię co tylko chcę. Rano wstaję, jak chcę iść do popracować, to popracuję, jak nie chcę, to nie pracuję, jak chcę jechać na grzyby, to jadę na grzyby, jak chcę jechać na ryby, to jadę na ryby, jak chcę jechać za granicę, to jadę za granicę. Naprawdę dziękuję Ci, Panie Boże, i dziękuję Ci, e, dziękuję moim rodzicom, że tak mnie wychowali, że po prostu twardo szedłem przez życie i tam, kiedy trzeba było zapierdalać, to zapierdalałem, że mogę żyć teraz tak, że jestem sam sobie panem, nikt mi nie dyktuje warunków, nie muszę spieszyć się, kurwa, na tramwaj, żeby pracować. Z całym szacunkiem dla tych wszystkich, którzy pracują, bo oczywiście ktoś tą pracę musi wykonywać oczywiście i tak dalej, ale uwierzcie w siebie i każdy z was też tak może. Żyć na własny rachunek, na według własnego sumienia, według własnych zasad i tak też się cieszę, że mogę. A ci wszyscy, którzy, no także nie żeby ten tego. No, dobrze, dziękuję serdecznie za dzisiaj. Trzymajcie się do następnego. Kurwa, ta ręka mi opierdala, a, spada. Na razie.